September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time.
Witam Was, moi drodzy widzowie, na kolejnym filmie na moim kanale. Tak jak obiecałem, dziś film z pytań i odpowiedzi. Te pytania, które mi zadawaliście, na nie odpowiedziałem. Dowiecie się tych odpowiedzi w tym filmie. No a teraz, nie przedłużając zbytnio, zapraszam Was do oglądania tego ciekawego dla Was filmiku. Na samym początku wypuścimy sobie kurki z kurnika, ale najpierw takie streszczenie małe. Wodę mają czystą, świeżą. Trawa, znajduje się w niej koniczyna, liście z mniszka lekarskiego, ziarno, czyli owies. I jeszcze dzisiaj sobie zrobimy mały obchód. Zobaczymy, co słychać u młodzieży, czyli piskląt, czyli perliczek i kurczaków hamburskich. Tak więc zapraszam Was do nich serdecznie. No a teraz wypuszczamy sobie te nasze szaleńce z kurnika, tą armię. Zobaczycie, jak będą zachrzaniać do tego ziarna zaraz. Najpierw ziarno, później trawa. Najbardziej ziarno ciekawi. Już wyparowały z tego kurnika i no tak. O, kurczaczki też sobie wyszły. Dzień dobry. Już do śniadania zasiadły. Heh. One mają fit śniadanie. Mają ziarno i zielonkę, więc wszystko fit.
O, wy widzę, jesteście spragnione. No pijcie, pijcie. Nikt wam nie broni. Teraz idziemy sobie do kurnika. Kogut, rehabilitant. Na śniadanie proszę iść. Jeżeli chcesz coś jeszcze zjeść, kura tak samo. Tutaj kurka znosi jajko. Ta mała, nie będziemy jej przeszkadzać. Tutaj kurczaczki też w kurniku pozostałe. Zaraz też im, też im tutaj sypnę ziarna, więc yy, będą sobie też konsumować. Dzień dobry panu. Yy, ten pan to jest teraz yy, szefem tej całej bandy tutaj w tym kurniku. On tutaj rządzi, ale on rządzi kurami. On rządzi w kurniku jako kogut, a w całym kurniku jako jedyne rządzą perliczki. Perliki nikogo się tutaj z kurnika nie boją. Nie, nie boją się kur, kogutów. Od razu jakby co do czego przyszło, to je ganiają, dziobią. Więc to perliki tutaj rządzą w kurniku. Tutaj do nich należy władza. A do całego kurnika tutaj yy, władza kur i kurnika u kogutów należy do tego pana. A tak jak już wcześniej powiedziałem, należy tutaj władza do perliczek. Więc tak, kury będą sobie teraz konsumować ziarenko i trawę. No ten już woła pannę do stołu. Więc tak, teraz zaczynamy te wasze pytania i odpowiedzi. Więc widzimy się po małej przerwie. Zapraszam. Więc zaczynamy te pytania i odpowiedzi. Lecimy z tym, z tym filmem do końca. Na samym początku chciałbym wam wszystkim podziękować tym, którzy yy, zadawali pytania, za tą fajną ilość i dużych i ciekawych pytań. Było ich troszeczkę sporo, ale mi to nie przeszkadza. Przede wszystkim były ciekawe pytania, padały od was. Bardzo mnie to cieszy. Także jeszcze raz wielkie dzięki. Dziękuję teraz, bo później mógłbym zapomnieć.
A to nie wypada tak bez słowa nie podziękować, także bardzo, bardzo wam za to dziękuję. Kurki również. No a teraz zaczynamy te pytania i odpowiedzi. Od jakiej kury zacząłeś hodowlę? To jest pierwsze pytanie. Więc odpowiedź na to pytanie, od jakiej kury zacząłeś hodowlę, jest taka, że hodowlę y, zacząłem od kur niosek po prostu, bo później zacząłem hodować perliczki i kury leghorny i te różne kurki, na przykład koguta włoszki albo kurę włoszki. Kolejne pytanie. Czy puszczam kurom muzykę? Czy puszczam swoim kurom muzykę? Odpowiedź na to pytanie jest stanowczo nie, ponieważ nie puszczam kurom muzykę, no bo jedna osoba napisała, czy puszczam kurom muzykę, bo w niektórych oborach się puszcza krowom muzykę, żeby dawały więcej mleka. Tak, da, puszcza się muzykę ku, ku, krowom w oborach, ale niekoniecznie. Kury dadzą tyle mleka, ile można, ile mogą, ale to też zależy od ich yy, karmienia, a ja swoim nie puszczam, bo jajek niosą wystarczająco. Trzecie pytanie znowu. Ile mi znoszą kury dziennie jajek? Odpowiedź na to pytanie jest prosta i zrozumiała. Kury dziennie znoszą mi jajek tak różnie, piętnaście, dwadzieścia. To zależy od pogody i karmienia kur. No jak widzicie, karmienie im odpowiada ziarno, świeża trawa, świeża yy, woda. Nic dodać, nic dodać yy, w tym yy, karmieniu porannym. Czwarte pytanie. Jakie kury polecam? Polecam jak najbardziej kury leghorny, kury nioski, yy, Rosa jedynka. I to są moim zdaniem najlepsze yy, nioski, które będą wam znosić sporo jaj. Na kury leghorny, że tak dodam od siebie, są zwinne i szybkie i przebiegłe jak lisy.
Ja mam je, mam dziesięć sztuk, więc y, tych kurek, leghornów i z własnego doświadczenia wiem, że są szybkie, zwinne i są dobrymi nioskami, znoszą dużo jajek yy, i te ich jajka są koloru białego, także jak najbardziej te kurki leghorny i te kury, które wymieniłem, czyli kury nioski, czerwone i Rosa jedynka, najbardziej polecam. I teraz nasuwa się kolejne pytanko. Jakie kury polecam? Odpowiedź: polecam jak najbardziej kury leghorny. A nie, to już było, sorry. Czym karmię kury? Yy, kury karmię yy, dynią, obierkami po ziemniakach, różnymi pozostałościami z, ze stołu kuchennego, owsem, pszenicą, mieloną kukurydzą, no i zielonką, czyli trawa, koniczyna, pokrzywy, liście mniszka lekarskiego oraz lebioda. I o tym moim karmieniu kury też był filmik, jest również na kanale. Kto go nie widział lub chce go jeszcze raz obejrzeć, to serdecznie zapraszam. I pytanie, czym najlepiej karmić kury? Najlepiej tym, co teraz mówiłem, czyli trawa, pszenica, owies, koniczyna, pokrzywy, lebioda, mielona kukurydza lub niemielona. Możecie też je karmić jakimiś yy, ugotowanymi makaronami, różnymi pozostałościami, obierkami. Także możecie je tym karmić jak najlepiej. Yy. Czy daję kurom jakieś witaminy? Odpowiedź jest na to taka. Tak, nieraz podaję kurom witaminki, ale do wody. I to nie są jakieś witaminy na chorobę czy coś, tylko żeby były po prostu silniejsze, mocniejsze i żeby kurom poprawiły nieśność.
Więc tak to wygląda z tymi witaminkami u mnie. Czy daję, czy daję kurom, jak y, to było? No ja przepraszam, ale mi się myli. Ile masz lat? <laughs> Tu ciekawe pytanie. Lat mam czternaście. Mm. Czy praca nie przeszkadza w nauce? No, teraz nie, bo są wakacje, co prawda, ale nieraz przeszkadza, ale na szczęście daje radę. Ale też tata mi pomaga w tym wszystkim, w tym obejściu, więc nie jest źle, tak naprawdę. Masz pytanie znowu kolejne, masz dziewczynę? Odpowiedź jest prosta. Nie, nie mam dziewczyny. Póki co nie mam. I ostatnie na dziś pytanie. Masz więcej kolegów czy koleżanek? Mam więcej kolegów niż koleżanek, ale i tak mm, może chodzi o to mi, że mm, nie lubię kogoś czy coś, tylko po prostu nieraz powiem cześć, hej, ktoś też mi odpowie tak samo, ale po prostu z nim na przykład nie chodzę, nie spaceruję, nie rozmawiam, ale tak to wszyscy nawzajem się lubimy. Ale więcej mam kolegów, przewaga kolegów. Ale koleżanki też mam, nie mówię, że nie. <laughs> I to już koniec pytań i odpowiedzi. Pytań jak dla mnie było dość sporo. No i też zmieściliśmy się w czasie. <clears throat> Więc nie będę tutaj wam przedłużał, bo jeszcze idziemy zobaczyć, co słychać u kurczaków. Także tutaj z kurnika wychodzimy. Jeszcze się pójdziemy tutaj pożegnać z kurkami. No i ja was zapraszam do kurczaków. Widzimy się po małej przerwie. Więc mówię wam i widzowie dzień dobry. Bo z wami jeszcze się dzisiaj nie witałem, więc się witam. Bo nie wypada tak się nie przywitać. Więc jeszcze raz dzień dobry. Co u was słychać? No pewnie wszystko.
dla was ciekawe. Tutaj jedzonko macie, wodę macie, wszystko macie. Także jest jak wszystko w najlepszym porządku. Także idziemy do kolejnego żłobka, <laughs> że tak to ujmę. No. Tutaj mamy perliczki, jak widać, i trzy kurczaczki. Jedzonko mają. Wodę w poidle również. Kura jak je woła do jedzenia. O, to już szaleją. Biegną. Byle zdążyć, biegniemy. Bo coś mama, mama nas woła na jedzenie i biegniemy. <laughs> No i więc tak to wygląda. Żadne piskle na razie nie zmarło. Wszystkie zdrowo się chowają. I też jedne i drugie się zdrowo chowają, piją, jedzą. Jest wszystko w jak najlepszym porządku. Oby rosły i były silne. O to mi chodzi, żeby się wychowały od małego. No. Mama musi gimnastykę zrobić poranną. Także teraz widzimy się, kochani, u kurek. Więc widzimy się teraz u kurek. Jak widzicie, kurki przed chwilą ode mnie dostały yy, tutaj ziemniaczki ugotowane i będą sobie konsumować. Także mówimy im smacznego. No i ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli filmik wam się ten spodobał, to zostawcie jak najbardziej łapkę w górę, subskrypcję kanału z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzach, czy te, ten filmik z pytań i odpowiedzi się wam podobał. Polecajcie, udostępniajcie dalej ten kanał i filmiki, żeby większość mogła się też o tym kanale dowiedzieć. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i również pozdrawiam was Wiejska Zagroda T V wraz z kurkami. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.